Zawsze pomysł jest podstawą tych czynności.
Konferencja dotyczy pozyskania od Spółki Restrukturyzacji Kopalń kolejnych terenów pod realizację inwestycji miejskich, w szczególności tych, które służą naszym mieszkańcom. A więc dzisiaj spotykamy się w momencie podpisania aktu notarialnego na pozyskanie części gruntów dawnej kopalni Boże Dary, gdzie na tych terenach będziemy realizowali inwestycję basenową, czyli taki basen kolejny dzielnicowy, oraz będziemy realizowali stację uzdatniania wody dla możliwości pozyskania wód dołowych do użytku dla naszych mieszkańców, czyli taka dywersyfikacja źródła zasilania wodę pitną. Dodatkowo jeszcze pozyskaliśmy grunty pod funkcjonującymi ogródkami działkowymi. Musimy jeszcze wyregulować pewne kwestie drobne, prawne tych gruntów i oczywiście przekażemy je działkowcom.
To, co do tej pory było symbolem dziedzictwa przemysłowego, stanie się nową przestrzenią publiczną. Oczywiście, żeby ta inwestycja mogła być zrealizowana, potrzebna jest decyzja samorządu lokalnego. Prezydent miasta Katowice podjął taką decyzję, my będziemy ten projekt wspierać. Elementem tego wsparcia jest przekazanie nieruchomości, a teraz pozostaje nam tylko i wyłącznie kibicować, żeby ta inwestycja jak najszybciej została zrealizowana i była przeznaczona dla mieszkańców nie tylko Katowic.